Lato w Parku Miejskim zapowiada się muzycznie. Tarnogórski Big Band, zespół Jania Band, Młodzieżowa Orkiestra Dęta przy parafii Świętego Wojciecha, kwartet smyczkowy, kwartet puzonowy czy zespół folklorystyczny. Oto propozycje na niedzielne wakacyjne popołudnia.
Fajnie grają i ciepło jest, piękna pogoda, można się rozerwać tutaj.
Rozrywać nikogo nie będziemy, ale na pewno zaaplikujemy porządną dawkę muzycznych emocji.
Od dwóch lat Urząd Miejski w Tarnowskich Górach organizuje koncerty promenadowe w Parku Miejskim. Jest to ciekawa alternatywa na spędzenie wolnego czasu, wolnych niedzielnych popołudni.
I ta propozycja spotkała się z uznaniem mieszkańców.
W okresie takim właśnie letnim, gdzie jest dłuższe dni są, jest ładna pogoda i, i bardzo fajne to jest spędzenie czasu.
Czasu, który mija przy dobrej muzyce i dobrym jedzeniu. Zresztą atrakcji nie brakuje także dla najmłodszych, przy scenie i na pobliskim placu zabaw. Tak więc każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Przynajmniej tej chwili, kurde, na ta kawałek niedzieli. O.
No, popołudnie niedzielne, bardzo miłe.
Jesteśmy zadowoleni z takich koncertów i jesteśmy zawsze uczestnikami na takich imprezach.
A będzie ich zdecydowanie więcej.
Przed nami jeszcze kilka koncertów. Cieszą one się bardzo dużym zainteresowaniem. Każdą niedzielę o godzinie siedemnastej zapraszamy do Parku Miejskiego.
Repertuar będzie naprawdę różnorodny.
No i nie przeszkadzają nam czy standardy jazzowe, bluesowe, czy też klasyka. Słuchamy wszystkiego i jest to bardzo miłe i przyjemne. Polecamy.
My także polecamy i nie tylko koncerty promenadowe, ale także park miejski. Miejsce idealne na spacer, wycieczkę rowerową czy zabawę z dziećmi. Zapraszamy nie tylko w niedzielę.